Czy bardzo dobrze zorganizowane, bardzo dużo wystawców, także nowości mnóstwo. Mamy swoje centrum kosmetyczne, no i oczywiście pomagam, interesuję się tym również. Jeżeli jakaś maszyna jest, która się pojawia, jesteśmy zainteresowani, to wtedy korzystamy. Jeżeli targi są, to zawsze jestem. Staram się nowości cały czas mieć na bieżąco, także 2 razy w roku, 3 razy w roku na targach.
Tego momentu, kiedy zaczął być organizowany salon Wiosna, również salon Jesień, jesteśmy wystawcami tych targów. Są to targi największe i cieszące się bardzo dużą popularnością. Oferta wystawiających się firm jest bardzo szeroka. Każde targi są inne. Na pewno czym się różnią od pozostałych? Szersza oferta, więcej wystawców, więcej odwiedzających. Dla naszej firmy niezmiernie ważny jest osobisty kontakt z naszymi partnerami handlowymi, z naszymi klientami. Ponieważ nasza firma prowadzi sprzedaż wysyłkową, ten bezpośredni kontakt na targach, rozmowa bezpośrednia jest niezmiernie ważna. Wysoce sobie cenimy i dlatego chcemy spotykać naszych klientów na wszystkich profesjonalnie zorganizowanych targach kosmetycznych.
Wprowadzamy na rynek nowe zupełnie urządzenie. Do tej pory zajmowaliśmy się sprzętem laserowym, wyłącznie przeznaczonym dla branży medycznej. Urządzenia te były wyposażone również w elementy kosmetyczne. Urządzenie, z którym jesteśmy dzisiaj, zgromadziło te wszystkie urządzenia kosmetyczne w jednym, dlatego naszym rynkiem docelowym stał się rynek kosmetyczny, a dowiedzieliśmy się, że te targi są uznawane za najważniejsze w Polsce i dlatego zdecydowaliśmy się na pierwszy testowy udział właśnie w takiej imprezie. Szukaliśmy informacji w prasie, w internecie, pytaliśmy Osób zarządzających klinikami, gdzie chodzą, które targi oni uznają za najważniejsze. W ten sposób dotarliśmy do informacji, że właśnie te targi powinny być targami pierwszego rzutu. Jesteśmy pod wrażeniem rozmachu całej imprezy. Bywaliśmy na wielu, wielu targach znów medycznych. A to szokuje inwestycjami tu poczynionymi, sprzętem. Do tej pory przewinęło się przez stoisko bardzo wiele osób zadających konkretne pytania.
Nasz salon, zarówno ten salon wiosenny, jak i jesienny, stał się stolicą polskiej urody. Wydaje się, że udało nam się w ciągu wielu lat konsekwentnych zabiegów zgromadzić tutaj rzeszę wiernych kosmetyczek, których powiedzmy wolumen cały czas się powiększa i wydaje się, że każdy, kto chce odnieść sukces w tej branży, powinien się tutaj znaleźć. Że jesteśmy coraz bardziej nastawieni na to, żeby w taki kompleksowy sposób obsługiwać naszych klientów i klientów naszych klientów, czyli kosmetyczki. I tutaj zrobiliśmy w ostatnim czasie bardzo dużo, to znaczy stworzyliśmy system, w którym nasi klienci mogą się zarejestrować, posiadają własne konta, posiadają karty stałego klienta, które upoważniają naszych klientów, czyli kosmetyczki, do wielu różnych przywilejów i korzyści, do kupowania tańszych biletów, do zbierania punktów w naszym programie takim bonusowym, które będzie później można wymieniać na przykład na literaturę kosmetyczną. Kongres jest oczkiem w głowie obecnego zarządu, ponieważ uważamy, że to jest niezwykle ważny element dotarcia do naszych klientów. Chcemy zaoferować naszym klientom coś więcej niż tylko zakupy. W związku z tym sprowadzamy konsekwentnie bardzo ciekawych wykładowców. Można powiedzieć, że ci wykładowcy, którzy wykładają na świecie, znajdują się na naszym warszawskim kongresie. Wiodące tematy to na przykład dostępność i sposoby korzystania ze środków pochodzących z Unii Europejskiej w ramach działalności kosmetycznej. Oprócz tego mamy po raz kolejny cieszące się bardzo dużym zainteresowaniem spotkania z Ajurwedą.
I mamy też gwiazdę francuskiej pedologii, pana Lika Tizon. Możemy podać adres związkowy, czyli zpwkp.pl. To jest strona, gdzie kosmetyczki mogą dowiedzieć, zebrać informacje o targach, kupić bilety. I strona gazety Kosmetyki Profesjonalnej, czyli kosmetyka-profesjonalna.pl, <clears throat> gdzie relacjonujemy to, co dzieje się w piśmie.
Konkurs dla kosmetyczek. Ja nie będę tego robiła. Poprosimy dzieciaki. Panie prezesie, prosimy bardzo, bo pan musi wręczać te nagrody. Oprócz nagród, które tutaj wszystkie mamy, jest także wycieczka. Pani prezes też jest. I przypominam, że mamy nagrody rzeczowe, mamy nagrodę główną, którą jest wycieczka. Zanim będziemy losować nagrody, myślę, że dwa słowa po tych dwóch dniach ciężkiej pracy wszystkich, zarówno wystawców, jak i tych, którzy dzisiaj tutaj kilometry przeszli, żeby ze wszystkim się zapoznać. Natomiast ja bym poprosiła, zanim będziemy losować nagrody, o podsumowanie tegorocznego salonu.
Spotkaliśmy się, a jak co roku. Mimo kryzysu odwiedzili nas Państwo licznie. Wiemy, że publiczność dopisała. Będziemy się starać, żeby następnym razem było równie dobrze. Będziemy dla Państwa, dla Pani doskonalić nasze wysiłki, które służą udoskonaleniu kongresu, tej części merytorycznej. Będziemy przygotowywać nowe wydania gazety i liczę na to, że spotkamy się już za niedługo, 19-20 kwietnia tutaj w Expo, na następnych targach na Salonie Urody.
Dziękujemy bardzo i drodzy Państwo, przystępujemy w takim razie do losowania, bo nie chcemy już przedłużać. Bardzo proszę, Roxana, Marysia, dziewczyny będą losowały, żebyśmy my nie musieli tamtego. Proszę, mieszamy, mieszamy, bardzo proszę, mieszamy. No. No i teraz bardzo proszę, panie prezesie, wyjazd do Tunezji dla dwóch osób. Nie podglądać dziewczyny, halo, muszą zobaczyć. <laughs> Mamy fanfary.
Musimy zaczekać.
Dziękujemy.
A do Tunezji z osobą towarzyszącą pojedzie pani Jolanta Magdziarz.
Brawa ogromne. Drodzy Państwo, a te wasze kupony, które dzisiaj nie zawalczyły w kwietniu, walczą o 20 tysięcy złotych. Nie dzisiaj, w kwietniu o 20 tysięcy złotych, także warto być. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.